Minecraft, ale mam podłączone jaja pod y, linię elektroenergety elektroenergetyczną i jak umrę, to pierdolnie mi prąd. Dobra, zaczynam. Dobrze, pokopię sobie trochę drewna. O, sigma, sigma. Ty, co to? Okej. Okej. Y, Okej, okej, okej. Okej, dobra, maseczkę sobie założymy. Nie, nie, maseczkę. O, sigma! Teraz co tu mamy? Siki mamy w butelce. Okej. Mamy, y, kurwa, <laughs> a, chcę być tym, o. Mamy.
صليل الصوارم نشيد الأباء.
Dobrze, idziemy szukać diamentów. O, dobra, tu są takie obrazki fajne. O, tu też, dobra, dobra. Idziemy. O kurwa, o kurwa, diamenty. Ja pierdolę, dobra, muszę tam teraz zejść. Dobra, powoli. O, chuj. Jebać ich, kurwa. Dobra. Radiakcje, diaksy są.